Cześć kochani, obiecałam, że dzisiaj będzie Q and A, yy, więc zrobię Q K, więc tak, jest. Jak masz na imię? Mam na imię Aleksandra. Ile masz lat? Mam lat jedenaście i pół. Ile L P S masz? Ja mam około trzydzieści dwadzieścia L P S. Mało. Ile L P S Pop masz? Około pięciu, sześciu. Y, lubisz mnie? Tak, lubię cię. D, Delarota L P S T V. Pozdrowisz? Tak, pozdrawiam Delarota L P S T V. Masz zwierzaka? Mam nawet pięć zwierzaków, jednego psa i cztery koty. Lubisz mnie? Tak, lubię cię, Ksena T V. Y, y, jaki smak Lay's najbardziej lubisz? Najbardziej te takie bardzo ostre, bardzo są pyszne. Masz królika? Y, nie, nie mam królika, miałam kiedyś dwa, ale już nie mam. Jabłko czy banan? Banana, na, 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 banan. Y, lubisz konie? Tak, lubię konie. Konie są fajne, nawet są spoko. Masz psa? No mówiłam, mam jednego psa, więc tak, mam psa. Mam psa. Zrobisz serial? Yy, już, już robiłam. Właśnie mam yy, ten serial yy, Pamiętnik Nastolatki. Więc już, już jest już pierwszy odcinek, ale dzisiaj się chyba też drugi pojawi. pojawi. Lubisz marchewki? Tak, kto nie lubi marchewek? One są zdrowe i przepyszne. Zrobisz room tour? E, może niedługo, ale jeszcze się nad tym tak bardzo nie zastanawiałam, ponieważ wiecie, że pokazać swój pokój, a ja chcę być anonimowa. Masz chomika? Nie, nie mam chomika. Jak mam koty, to ja nie mam chomika. E, a to jest kilka ciekawostek o mnie. Znaczy nie ciekawostek, tylko po prostu. Teraz filmy się będą częściej pojawiały, nawet jeśli będzie szkoła. Nie musicie się tym martwić. Nie nagrałam żadnego filmu w wakacje, to znaczy nagrałam, ale nie takie wakacyjne. Po prostu zwykłe filmy. Nigdzie tak nie wyjeżdżałam, dlatego nie mogłam nagrać takich wakacyjnych filmów. Wiecie, jak to jest, jak nigdzie tak się daleko nie wyjeżdża. A mój telefon nie jest wodoodporny, więc bym nie mogła nagrywać tego w wodzie. W parku wodnym. Jakbym, jak będę miała wodoodporny telefon, to będę mogła nawet pokazać, jak zjeżdżam, zjeżdżam z wielkiej wodnej zjeżdżalni. Nawet jeśli mi zapryska cały telefon, i tak taki może film się pojawić. Ale jeszcze tego y, całkowicie nie wiem. Pa! Y, I czekajcie na Pamiętnik Nastolatki, odcinek drugi.